Witamy wszystkich serdecznie. Z nami młodzi zawodnicy. I gdzie jesteśmy w ogóle, powiedzcie?
W Tychach.
Jaki mamy dzień?
2 marca.
2 marca. Co tutaj robimy, opowiedzcie.
Trenujemy Imopeksis.
A jak to się robi? To jak to się trenuje Imopeksis?
Robimy stację i mamy różne obrony. Żółta, czarna, niebieska, szara, biała.
I to daje coś te obrony?
Tak, daje obronę.
Jakie jeszcze umiejętności robimy tutaj?
Zerwanie krycia w przestrzeni.
A ilu jest trenerów, powiedzcie, i zawodników, i w ogóle o co tu chodzi? Bo to takie dziwne wydarzenie chyba.
Mhm. Dużo bardzo dzieci, trenerów 40 tak około.
No.
Dzieci jeszcze nie wiadomo, nie wiem o dzieciach, ale o trenerach dużo wiem. A dzieci chyba 30.
I uczą się trenerzy czegoś? Czy wy ich uczycie, czy jak to wygląda?
My ich uczymy. Uczymy dzieci i trenerów.
Daj przykład czegoś, co ich nauczyłeś.
Obrony czarnej. Zerwanie krycia.
Ilu trenerów nauczyłeś?
6, 7.
A w grze też to umieją już, czy jeszcze nie?
Umią.
O, to ładnie. Co ty myślisz?
No, że tak, no też. Że dużo trenerów się tu też naucza.
Czyli trenerzy przyjeżdżają uczyć się od swoich zawodników.
Tak.
Tak.
A trenerzy są z całej Polski?
Tak.
Tak.
A wy skąd jesteście?
Ja jestem z Tychów.
Ja też.
Ile lat już trenujecie?
8.
8.
Jakie umiejętności już macie tak o sobie? Co potraficie najlepiej?
Zerwanie krycia.
No.
Ataku czarna, szara bardzo dobrze robimy.
A jak miałbyś wytłumaczyć, co to jest zerwanie krycia?
Założenie nogi, odepchnięcie się i przyspieszenie drugiego, trzeciego kroku.
A to w grze można to zrobić?
Tak, w ataku.
Często czy nie?
Często.
A po zerwaniu krycia co można zrobić?
Wydłużyć krok.
Ale piłkę można dostać albo coś?
Można dostać piłkę, pokazać się na wolną przestrzeń.
I nawet z tego można strzelić?
Tak.
Tak.
Udało wam się kiedyś strzelić po zerwaniu krycia?
Tak.
Tak.
Naprawdę?
Tak.
Tak.
A czarna, po co te kolory? To też chciałbym wiedzieć.
Żeby w obronie, żeby zawodnik nam nie uciekł i nie, żebyśmy nie poszli na raz.
I żeby my też nie stracili gola.
To gdzie tą czarną można, w jakich sytuacjach bronić?
Gdy zawodnik chce dostać piłkę. I
A w centrum gry, czy a na autach można?
nie. A czy można, można, można,
Można.
A z różnego?
można, można. Też.
W polu karnym?
Też. Tak.
A inne obrony jakieś jeszcze?
Szara.
Szara to jest trudna, to co tam, o co chodzi w szarej?
Bo ja umiem. Chodzi o to, że dochodzimy powoli do zawodnika, kryjąc tego. Że zawodnik ma piłkę i powoli do niego dochodzimy i obserwując zawodnika z tyłu, żeby nie dostał piłki.
On jest za plecami, czyli?
Tak.
Tak.
A to już podobna jest żółta, nie?
Nie, żółta jest wtedy, kiedy zawodnik jest tu i jestem trochę od niego oddalony.
A ja mam piłkę? Ja
Tak?
Mhm.
mam piłkę, ty trochę oddalony, no.
Mhm.
A i żółta po co jest?
Żeby zawodnik, tak, żeby kontrolować jego ruchy.
Żeby kontrolować.
To wy dużo już umiecie.
Tak.
No tak.
A inni? Właśnie jak tu jest? Uczycie innych, czy tu tylko trener
Uczymy innych.
Uczymy.
Tak.
każe coś robić?
Nie, uczymy też innych. Mamy takich przydzielonych strażników i chodzimy na różne stacje i uczymy zawodników.
Ale to trzeba mieć dużo odwagi, żeby tak powiedzieć komuś coś, jak ma robić.
No tak.
Tak.
Wy macie tą odwagę?
Tak.
Tak.
A pomysły macie?
Tak.
Mamy.
A wymyśliliście sami jakieś stacje?
Tak.
Tak, tak.
Dajcie przykład jakiejś stacji samemu, co wymyśliliście.
Podanie.
Zerwanie krycia w przestrzeni.
No.
No to tam może być dużo tych stacji, to.
No tak. I podanie przyjęcia też.
Bardzo dużo.
A te plansze to co to za nami wiszą?
Strzał. Tu na przykład mamy bieg z podaniami.
I co tu się robi?
Pierwsze jest to, że przyspieszenie drugiego trzeciego kroku do piłki, czyli zrobię przyspieszenie drugiego trzeciego kroku, on mi gra na dobieg i nie mogę mu podać piłki, jak on biegnie, to nie daję mu przed niego, tylko przed niego.
I tak we dwóch całą drogę, tak do bramki?
Tak, można, ale też lepiej podawać przez innych kolegów.
Tak. Można. I bardzo ważna jest głowa do góry, żeby obserwować kolegów z drużyny.
Celuj w gracza, najdalszego gracza zobaczyć, żeby mu podać piłkę.
Mhm.
Chcecie powiedzieć, że ja mam przyjąć piłkę, przed tym widzieć, co jest jeszcze daleko przede mną?
Tak.
Tak.
I to się da zrobić?
Tak.
Tak.
Ja tak nie wiem, czy bym umiał.
My umiemy.
My umiemy.
Inne plansze jakieś, coś jeszcze?
Tam na przykład, tam jeszcze jest obrona gracza z piłką.
I co z tą obroną jeszcze? Po co to się...
Dobieg, hamowanie, cierpliwość, żeby nie weszedł na raz.
A cierpliwość to jest umiejętność ciała czy umysłu?
Umysłu.
Umysłu.
Czyli to nie dość, że jeszcze tu piłkarsko się rozwijacie, to jeszcze umysł?
Mhm. Tak.
Tak.
A jakie jeszcze inne zdolności umysłu rozwijacie tu?
Podania przyjęcia w miejscu.
No a zdolności umysłu jakie są potrzebne tam?
Celuj w gracza, obserwować najdalszego gracza przed podaniem.
Gracza.
A jakbym chciał normalne takie proste podanie dać, to muszę myśleć partnerem?
Głowa w górze, patrzeć na zawodnika.
Głowa w głowę.
No tak.
Mhm.
No. A jak mam dwóch zawodników i muszę podjąć wybór prawo-lewo? To jest zdolność myślenia czy ciała?
Myślenia.
Myślenia.
A jak jeszcze mam jednego obrońcę, który mi zabiega stronę?
To dowolnego gracza.
Tak.
Ale to muszę myśleć.
Tak.
Tak.
A macie ulubione swoje umiejętności tu?
Podanie przyjęcia.
No, to też podanie przyjęcia.
I strzały.
No to dajcie. Elementy techniczne podań i przyjęć.
Głowa w górze, celuj w gracza, atak na piłkę, obserwacja najdalszego gracza.
Górze gracza.
Odwiedzenie nogi widziałem też, że jest problemem czasami. Że do tyłu
Tak.
No.
mocno noga, żeby to podanie było silne
Mhm.
Że
mocno.
amortyzacja piłki.
W przyjęciu.
Tak.
Mhm.
Możesz pokazać?
Takie, że piłka leci, dają tak do tyłu, żeby ona mi tak nie uciekła.
A z tego można się...
I pozycja jeszcze do tego.
A można się z tego zabrać do tyłu?
Tak.
Tak można.
Często występuje przyjęcie i podania w
Tak.
Tak, tak,
meczu, czy nie?
Bardzo.
bardzo często.
A poruszanie bez piłki, ważna umiejętność czy nie?
Bardzo ważna.
Bardzo ważna.
Ile czasu w meczu zawodnik nie ma piłki?
Bardzo dużo, dużo, długo, bo zawodnicy mogą na przykład przed siebie rozgrywać, a ty wejdziesz za plecy przeciwnika i oni ci dadzą taką długą.
No, no.
Prostopadłą.
No.
A ci za piłką też mogą wyprzedzić piłkę i też zaatakować?
Tak.
Tak, mogą.
No dobra. Co jeszcze możecie powiedzieć o tym obozie?
Bardzo fajne, podoba mi się.
Trenerzy? No, trenerzy.
Trenerzy są bardzo mili. I dużo się uczą od nas.
No jak czegoś nie rozumiemy, to też pomogą.
Ale to wy decydujecie.
Tak.
Tak.
A powiedzcie, my się tylko uczymy, czy gramy też tutaj?
Uczymy i gramy. To i to.
Czy...
Znaczy nie gramy takich meczy, tylko robimy, na początku robimy, uczymy się, a potem doskonalimy to w grze.
No tak.
Tak.
Ale turniej też będzie.
Tak.
I siatkonoga też będzie.
Tak, tak. No wiemy, dzisiaj będzie
Ale na
Wiemy, wiemy.
na wieczór.
kompetencje będą.
No.
Wiemy, my na przykład właśnie wczoraj graliśmy, w piątek graliśmy na takie coś, że mieliśmy, że na przykład jak się odbije stopą, to już nie można stopą, stopa się usuwa. I trzeba było kolankiem.
Dla całej drużyny.
Albo też tak
Tak,
I później kolanko się usuwa?
było.
I
kolanko się usuwa.
No.
zostaje co wtedy?
Głowa, klata, wszystko tylko nie kolanko i stopa.
Ale tylko na jedną rundę.
Mhm.
Tak, przebije się piłka.
Na jeden punkt, no.
Mhm.
Tak.
I też było, że jak odbije się tą częścią, to kolega z drużyny też musi tą.
Tam. A jak na przykład odbiję tą, to nie mogę tą, tylko muszę tą.
O! I wy to wszystko jesteście w stanie zapamiętać.
Tak.
Tak.
I jak my to nagramy i pokażemy, to wy to pokażecie, że umiecie zrobić.
Tak.
Tak.
A piłkarzami chcecie być?
Tak.
Tak.
Uda się?
Tak.
Tak.
To tego wam życzymy wszyscy.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
I pozdrowienie dla rodziców, nie? Że was tu
Tak.
Tak.
przyprowadzili. Dobra, machamy komuś? Dziękujemy.